No ja transmisję widzę, że jest. Tak, jeszcze mi obraz musisz udostępnić. Oko, jak coś to pisz. Jestem, jestem, jestem. Zaczynamy powoli transmisję z być może decydującego meczu siódmego turnieju par. W tym momencie mamy do czynienia z meczem Między Kamilem Janowiczem a Kubą Sochą. Tutaj, jeśli ma się wszystko rozstrzygnąć w tym spotkaniu, istotne będzie zwycięstwo Kamila co najmniej trzema legami przewagi, więc mecz na pewno będzie ciekawy. Za chwilę będziemy rozpoczynali to spotkanie. 60 punktów Kuby Sochy. Teraz podejście Kamila Janowicza. Także 60 punktów. 45-punktowa odpowiedź Kuby. Jeśli chodzi o zawodników grających w dzisiejszym meczu, 100 punktów Kamila. Możemy tutaj mówić o meczu zawodnika, jakim jest Kamil Janowicz, który w tym roku rzucił dziewiątą lotkę podczas jednej z irlandzkich lig, ponieważ Kamil Janowicz mieszka w Irlandii. To pokazuje, że dla Kuby Sochy nie będzie to łatwe spotkanie, ale jest w stanie tutaj rzucać, już widzimy duże potrójne 100 punktów Kuby Sochy. Kamil Janowicz stara się odpowiadać, ale teraz dwukrotnie gubi sektor. Czego jak na razie nie robi Kuba Socha, 80 punktów. 98 punktów Kamila Janowicza.
No i niestety nie kończy tego na topie Kamil Janowicz, więc będzie prawdopodobnie podejście do podwójnej Kuby Sochy. Kończy w drugiej lotce. 1-0. Kuba będzie rozpoczynał drugiego lega. Zaczyna od potrójnej dwudziestki. Dokłada podwójną. I dokłada singlową, taki trochę nie po kolei Szanghaj, ale jednak jest. I wydaje mi się, że mamy pierwszego maksa w tym spotkaniu, aczkolwiek nie jestem pewny jednej z lotek. Ale tak, mamy pierwszego maksa w tym spotkaniu. Po słabym 22-punktowym podejściu Kuba Socha dokłada, no, że tak powiem, trafienia w sektor, bo jest to 59 punktów. Teraz już dokładnie sektor, bo jest to punktów 60. Kamil pierwszą lotkę myli i trzecią też myli. To jest 28 punktów Kamila Janowicza. I 100-punktowy wynik Kuby Sochy. A i przyciąga ta piątka dzisiaj Kamila Janowicza. Przyciąga zdecydowanie tutaj. Ciągnie go do tej piątki. I 81 punktów Kuby Sochy. Teraz tutaj będzie podejście do topa Kamila Janowicza. I niestety zabrakło. Niestety zabrakło. Nie kończy tego ani drugą, ani trzecią lotką. I drugą lotką na topie kończy kolega Kuba Socha. I mamy prowadzenie 2-0. Trzeciego lega będzie rozpoczynał Kamil Janowicz. To jest potrójna piątka. 55 punktów w pierwszym podejściu.
Trzyma się sektora Kuba. Kuba Socha zdecydowanie trzyma się sektora. Tutaj ma brak problemów z tym. Jeden raz tam zdarzyło się 22 punkty, ale tak to wszystko leci w sektor, który celuje. 45 punktów Kamila Janowicza. I 60 punktów Kuby Sochy. Tak jak już wspominałem tutaj, trzyma się sektora, a to jest bardzo dużo. 58 punktów Kamila Janowicza. Przestały zawodnikom wpadać potrójne, duże potrójne, bo tutaj potrójna piątka się ostatnio zdarzała Kamilowi. No i mamy ją po raz kolejny, potrójna piątka i chyba była potrójna dwudziestka, tak jest. No i kolejna odpowiedź w sektor Kuby. Jest powtarzalność, jest powtarzalność, 60 punktów co chwilę. Jest potrójna dwudziestka Kamila Janowicza, 85 punktów w tym podejściu. Kolejne rzuty prosto w dwudziestkę. No. I kolejne 60 punktów. 59 punktów Kamila Janowicza w odpowiedzi. Teraz potrzebuje dwóch dużych potrójnych, a co najmniej jednej Kuba Socha, żeby się w miarę możliwości ustawić, ale tego nie robi. 38 punktów. Jest to oczywiście ustawienie pozwalające to kończyć, ale czy Kamil pozwoli w ogóle podejść? Pozwoli. Pozwoli, ustawia się na podwójnej dziesiątce. Natomiast teraz no już wiemy, że Kuba Socha tego lega nie zakończy. Jest jedna potrójna dwudziestka, jest druga, 140 punktów. A nie, jedna nie była w potrójnej, jedna była singlowa, jak widać. Kamil rzuci podwójną piątkę. Nie, 15 punktów, 5 sobie zostawia do końca. To znaczy, że będzie miał okazję do zamykania 64 punktów Kuba Socha. No i tego nie zamknął. 56 punktów, 8 punktów do końca. Kamil Janowicz na podwójnej dwójce. No i ustawia się na darterskiej szajbie, ale jej nie zamyka. Będzie podejście do podwójnej czwórki Kuby Sochy. Pierwsza nietrafiona. Druga ląduje w singlowej. Trzecia poza tarczą. Zostają 4 punkty, a Kamil Janowicz rzuca w podwójną jedynkę.
I zamyka lega w drugiej lotce. 2-1 prowadzi Kuba Socha, który będzie rozpoczynał lega czwartego. Zaczyna go od singlowej jedynki. Rzuca dwudziestkę. A jednak nie. Jednak to jest wynik czteropunktowy. Niestety. A to Kamil Janowicz odpowiada 59 punktami. Tutaj widzę, że wynik został poprawiony, czyli jednak na początku mówiłem dobrze, że to będą 41 punktów. Jednak tutaj było, jak widać, źle wpisane i to są chyba 123 punkty Kuby Sochy, tak jest. Bardzo ładne podejście. Jak odpowie na to Kamil? Niestety Kamil odpowiada na to trzema singlowymi lotkami. 41-punktowe podejście Kuby Sochy oznacza to, że będziemy mieli naprawdę emocje w tym legu i w tym meczu. 97 punktów Kamila Janowicza. Praktycznie mamy lega na równym poziomie, w sensie są na takim samym etapie punktowym. Sektor dokłada Kuba Socha. I 59 punktów ze strony Kamila Janowicza. No i 100 punktów Kuby Sochy, 136 punktów do końca. To jest ustawienie. Kamil Janowicz tutaj teraz nie rzuca żadnej potrójnej, ale daje mu to ustawienie na Big Fisha. To byłoby coś niesamowitego, gdyby zrobił to na transmisji w trakcie turnieju par. 30 punktów Kuby Sochy. Jest jedna, jest druga. I niestety tylko zielony środek. Niestety było bardzo blisko. Było podejście do Big Fisha, były dwie trafione lotki. Niestety zabrakło tej trzeciej. To byłoby coś niesamowitego, gdyby to wpadło. No i mamy zamknięcie lega trzecią lotką. Poziom jest tak wysoki, że jak się nie zamyka Big Fisha, to przegrywa się lega. Tak to wygląda w tym momencie. Kolejnego lega rozpoczyna Kamil Janowicz, prowadzenie 3-1 Kuby Sochy. 140 punktów na rozpoczęcie lega. Odpowiedź ze strony Kuby. Bardzo słaba w porównaniu z tym, co pokazał nam wcześniej Kamil. 26 punktów, tak jak nazwa ligi, 26 darts. 83 punkty Kamila Janowicza.
Tutaj bardzo dużo singlowych lotek, 46 punktów ze strony Kuby Sochy. Jednak Kamil Janowicz wcale nie rzuca dużo więcej, wręcz mniej. Jest to 41 punktów Kamila Janowicza, co dalej go stawia w dobrej sytuacji, ponieważ jest na sporym legowym prowadzeniu. Jedno, co już wiemy, to ten mecz nie będzie rozstrzygnięty, cały finał tym meczem, ponieważ Kamil Janowicz musiał wygrać 5-2 to spotkanie, aby mieć pewne zwycięstwo. Jednak mamy tutaj wynik już 3-1 prowadzenie Kuby Sochy. To już patrz, nieważne co się wydarzy, to stuprocentowo nie będziemy w stanie zamknąć tego finału po tym spotkaniu. 76 punktów Kamila Janowicza. Bardzo duża przewaga, bardzo duża przewaga w tym legu. No i niestety znów same singlowe odpowiedzi Kuby Sochy. Więc tutaj powoli będzie podchodził do wysokiego finiszu Kamil Janowicz, ale ponownie nie kończy w trzeciej lotce. Tutaj zabrakło zamknięcia topem, ale jest bardzo dobre ustawienie. 40 punktów do końca. Teraz Kuba Socha 96 punktów. To już tak, żeby namieszać, trochę przestraszyć Kamila, ale ten zamyka lega w pierwszej lotce. 40 punktów zamknięte. Kolejnego lega rozpoczyna Kuba Socha. No jest to 60 punktów, sektor. Ale żeby wygrywać tutaj kolejne legi, będą potrzebne duże potrójne. Na pewno będą potrzebne duże potrójne. 60 punktów w wykonaniu Kamila Janowicza. Była potrójna, ale niestety nie dziewiętnastka, a siódemka. Fakt, że będą potrzebne duże potrójne, pokazuje chociażby to, że Kamil Janowicz tutaj robił podejście do Big Fisha, ale bardzo dobre tutaj wyniki były w pierwszych dwóch legach ze strony Kuby Sochy. Coś tutaj powolutku nam przygasł, ale mamy nadzieję, że się odblokuje i będzie w stanie walczyć do końca tego meczu. Może zobaczymy Decidera. Oby. Z przyjemnością byśmy to obejrzeli. 40 punktów w wykonaniu Kuby Sochy.
Kamil Janowicz tylko 26 punktów. Jest potrójna dwudziestka. Jest druga. Czy to będzie maks? Niestety 121 punktów w wykonaniu Kuby Sochy, ale są te potrójne, duże potrójne, o których mówiłem, że ich brakuje. Jest coraz lepiej, ale Kamil Janowicz także odpowiada potrójną. 99 punktów w wykonaniu Kamila Janowicza. Przydałoby się dorzucić chociaż dużą potrójną. Niestety tego nie robi Kuba Socha, rzuca 43 punkty. Zostaje ustawienie na 116. Kamil Janowicz 125 punktów. Jest ustawienie na 105. 60 punktów Kuby Sochy. Ale Kamil Janowicz rzuca 45 punktów i nie zamyka tego lega. Będzie podchodził do topa Kuba Socha. Niestety lotka w ogóle się odbija od części numerycznej tarczy i pozostawia sobie 40 punktów do końca. Kamil podchodzi do finiszu 60. Singlowa lotka jest. Druga lotka jest w topie. Kamil wyrównuje wynik spotkania. Mamy 3-3 i będzie Kamil Janowicz rozpoczynał lega numer 7. Rozpoczyna go od 60 punktów. Jak odpowie Kuba Socha? Jest singlowa piątka tutaj. Dwie nawet. 30 punktów Kuby Sochy na otwarcie lega siódmego. Tutaj Kamil Janowicz odpowiada wynikiem 82 punktów. Tak jak mówiłem, będą potrzebne duże potrójne, żeby walczyć w tym meczu. Ojej, jedna lotka jest ogólnie poza tarczą, 40 punktów. Ale Kamil tutaj Janowicz rzuca 45 punktów i nie odskakuje rywalowi. Ale nie korzysta z tego, nie korzysta z tego Kuba Socha, rzuca tylko 42 punkty. 60 punktów Kamila, sektor zatrzymany, ale dawno nie widzieliśmy żadnych dużych potrójnych. Dalej ich nie widzimy. 59 punktów Kuba Socha.
No i mamy dużą potrójną. Jest to wynik 100-punktowy Kamila Janowicza, dający ustawienie 154. I 100-punktowa odpowiedź Kuby Sochy. Pierwsza lotka jest. Nie ma drugiej. Jest to wynik 96. To pozostawia 58 punktów do końca Kamilowi Janowiczowi. Tylko 40 punktów. Nie ma dalej ustawienia Kuba Socha. A lega drugą lotką, rzucając singlowe 18, double 20, zamyka Kamil Janowicz. Mamy prowadzenie 4-3. 58 punktów Kuby Sochy. To jest leg, którego Kuba musi wygrać, żeby doprowadzić do decidera. Mamy 84 punkty Kamila Janowicza. Pierwsza lotka Kuby jest w potrójnej dwudziestce. Druga i trzecia już niestety nie mamy. Wynik 100-punktowy. Chociaż tak patrząc, pierwsza i druga wydawały się w potrójnej dwudziestce. Niestety była tylko pierwsza. Niestety tutaj mamy wynik 41 punktów w wykonaniu Kuby Sochy. Jest potrójna dwudziestka Kamila Janowicza. Łącznie 100 punktów w tym podejściu. To jest 98 punktów Kuby Sochy i prawdopodobnie po następnych trzech lotkach będzie już ustawiony. Nie ustawia się natomiast Kamil Janowicz. Rzuca 60 punktów, pozostawia sobie na liczniku 198. Mamy 100-punktowe podejście Kuby Sochy, co oznacza, że jest ustawiony w tym legu. Będzie pierwszy, być może na podwójnej, ale Kamil dorzuca 100 punktów i także jest dość dobrze ustawiony. Niestety bardzo słabe podejście Kuby Sochy, bardzo słabe podejście Kuby. Jest to tylko 13 punktów. 98 Kamil Janowicz. Pozostawia sobie topa. 91 punktów do końca Kuba Socha.
Nie wygląda to dobrze. Ustawił się na topa, ale teraz musi liczyć, że Kamil go nie trafi, a Kamil Janowicz w pierwszej lotce zamyka tego lega i całe spotkanie. Oznacza to zwycięstwo tego spotkania 5-3 przez parę Kamil Janowicz, Rafał Załęski. Jednakże będzie konieczne rozegranie jeszcze jednego spotkania między partnerem Kuby Sochy a Kamilem Janowiczem. Ze swojej strony dziękuję bardzo za oglądanie i jeśli to się uda logistycznie wszystko zorganizować, prawdopodobnie przeprowadzimy także transmisję z drugiego meczu decydującego o zwycięstwie w turnieju par, w siódmym turnieju par. Dziękuję bardzo.